W każdej sekundzie w naszych organizmach powstaje nawet milion nowych komórek krwi. Wszystkie te nowe komórki krwi wywodzą się z hematopoetycznych komórek macierzystych, inaczej krwiotwórczych komórek macierzystych. Te komórki macierzyste potrafią różnicować do różnych typów komórek krwi i potrafią także odnowić swoją własną populację przez okres całego naszego życia. Natomiast do prawidłowego funkcjonowania potrzebują wyspecjalizowanego środowiska w obrębie szpiku kostnego. Warto wiedzieć, że hematopoetyczne komórki macierzyste znalazły już szerokie zastosowanie w onkologii i hematologii. Od lat 60. wykonano tysiące przeszczepów szpiku czy też krwi mobilizowanej. To właśnie hematopoetyczne komórki macierzyste odpowiadają za odbudowę, długotrwałą odbudowę krwiotwórczego układu u pacjentów po przeszczepie. Natomiast ta długowieczność komórek macierzystych ma także swoje drugie oblicze. Po pierwsze, w trakcie starzenia się naszych organizmów funkcjonowanie tych komórek ulega zaburzeniu. Co istotne, mogą one akumulować mutacje, a to może prowadzić do powstawania nowotworów krwi. Nasze badania dotyczą właśnie hematopoetycznych komórek macierzystych. Naszym długofalowym celem jest poznanie mechanizmów odpowiadających za oddziaływanie starzejących się hematopoetycznych komórek macierzystych z ich mikrośrodowiskiem, a także poznanie mechanizmów, na drodze których hematopoetyczne komórki macierzyste przyczyniają się do rozwoju nowotworów krwi. Wiemy, że akumulacja mutacji w tych komórkach prowadzi do rozwoju nowotworów i białaczek u ludzi dorosłych. Natomiast nie wiemy, czy ten sam mechanizm prowadzi do rozwoju białaczek u dzieci. Mamy nadzieję, że nasze badania w dłuższym okresie czasu przyczynią się do odpowiedzi na to pytanie i że dzięki tym badaniom przyczynimy się do opracowania nowych strategii przeszczepiania hematopoetycznych komórek macierzystych i rozszerzymy, umożliwimy wykorzystanie ich potencjału u szerszej grupy pacjentów.